Dzień dobry.
Cześć.
W dzisiejszym filmie zajmiemy się sprzątaniem i trochę wzmocnieniem tej prawie szklarni, aby już nie odpływały poliwęglany, oraz naprawimy ryneczek lydla.
Taki jest plan. Oglądajcie. Stan szklarni na początek w środku wygląda tak. Idziemy teraz ogarniać i y, nagram Wam później, jak będzie wyglądać.
Miałem kilka różnych koncepcji na to, jak te skrzynki przyprostować, ale uznałem, że najprostszym będzie piąta noga. Może ostatnio bardzo dużo rzeczy mierzyłem i robiłem z miarką i poziomnicą, to uznałem, że zrobię to na oko, dlatego można zaobserwować, że przednie nogi w ogóle nie dotykają podłoża, bo przyciąłem tą piątą za długą i też w sumie nie do końca te skrzynki naprostowałem. Yy, czyli jest dobrze i na ten sezon tak zostanie, a w przyszłym może poprawię je jeszcze raz, jeżeli się nie rozpadną. A teraz przechodzimy do tutaj. Mieliśmy dzisiaj jeszcze umyć tą szklarnię, ale ma padać, także chyba damy luz. Zakupiliśmy na pewnym portalu znanym chińskim yy, takie te zapasowe tutaj, o. I podokładam ich wszędzie więcej i to powinno zapobiec wyfruwaniu tych, jak to się mówiło, no tych poliwęglanów, bo jak wiało, to jeden odfrunął. Raczej nie będę tego kamerował, bo nie będzie widać w ogóle różnicy przed i po, ale teraz to zrobię właśnie.
No dobra, nie wygląda to w tej chwili jeszcze najlepiej, natomiast wystawiłam już te y, kwiaty oleandra i bugenwille, co tu stały. Mm. Zmiotłam, jeszcze trochę mi zostało. I paletę jednak zostawimy tu w środku, bo stwierdziliśmy, że jak jakieś doniczki czy coś, to będziemy na tej palecie stawiać, a nie na kostkach. Ona jest przynajmniej równa. I tutaj teraz wszystkie nawozy, które mamy, ziemię, tamtą na przykład ziemię do wysiewów albo coś, no to pakuję je tu. A tu jest miejsce na doniczki, które stoją na razie tu i za paletą, więc będę je <clears throat> tam układać. No i na razie tak się to prezentuje. Jeszcze muszę umyć okno, a to za chwilę. A tu groszek pachnący, który będę musiała niedługo wysadzić inne kwiatki.
No i zakończone, w miarę wysprzątane. Niektóre rzeczy jeszcze bym musiała pochować, ale to przy okazji, jak będę tam naduchować tacki, to wtedy. Tu się zrobiło miejsce. Jeszcze wyniosę tu y, śmierdziuszki, bo powoli widzę, że wychodzą. Porządki y, uważam za chwilowo zakończone. To jeszcze szybki rzut oka od drugiej strony domowej. Tak się szklarnia prezentuje. Wszystko wysprzątane, wreszcie więcej miejsca. Tam ten, te doniczki z dołu jeszcze pewnie przełożę gdzieś tu. No ale na razie jest jak jest. Tutaj mi już wychodzą jakieś, nie pamiętam, czy to są śmierdziuszki, czy to są yy, te drugie. Nie nasturcje, tylko nagietki. O, bo w tych dwóch właśnie były. A tutaj nasza y, kolekcja bakłażanów i papryk. Tak się to prezentuje. One na razie w domu stoją, no bo jest jeszcze za zimno.
To tak. Beka beką, ale to się tak kiwało, że musiałem tyle odciąć. O tyle się oko pomyliło. Trzeba skalibrować. Także już tutaj są ustawiane zioła. E, tych klipsów dowaliłem dużo. Jeszcze trochę zostało już bez przesady. Te niestety są inne i nie pasują. Także jednak nie wszystko jest identyczne i lepiej rzućcie okiem, zanim zamówicie. A po, poza tym to e, praktycznie każda śruba, tam gdzie są śruby i nakrętki, była luźna w szklarni, więc trzeba było podociągać. No ale poza tym przestała swoją pierwszą zimę i niestety chyba nie odfrunie bez pomocy jakiegoś większego huraganu i będziemy się tu z nią męczyć. Nadal niezmiennie nie polecamy jej. Temperatury i tak spadają bardzo mocno. Coś tam się jedno przemroziło nawet. Szału nie ma.
Wreszcie zaczęły do mnie spływać paczki, które zamówiłam już jakiś czas temu, a które nie przychodziły. Jeszcze czekam na jedną, ale to na pewno Wam pokażę, bo y, tamta jest totalnie wyczekiwana. <laughs> A tutaj, co przyszło w tej paczce? Irys holenderski, dziesięć sztuk, Silver Beauty. Nie wiem, jakie to są odmiany, ale możecie sobie zawsze wpisać. Yy, w, gdzie? W Google. W Google. Lilia Child in Time chyba, chociaż to jest trochę zamazane. I też taka cebulka ładniutka.
Yy, lilia drzewiasta One Stage. Yy, te drzewiaste chciałam zamówić, żeby tak je posadzić gdzieś tam bardziej z tyłu. Krokusiki gratisowe, ale widzę, że wychodzą, bo ja od razu, wiecie co, wsadzę po prostu. Wiem, że to nie pora na krokusy, ale... Yy, irys brodkowy Germanica Senlac. Yy, tu co? Kolejna lilia azjatycka. Tania? Pirandello, Pirandello. Nie wiem jak, czy po hiszpańsku bardziej czytać, czy nie. Yy, lilia azjatycka niska z kolei Abelville Sprite. I kolejna lilia Anastasia. Anastazja pewnie. I kolejna lilia yy, orientalna Józefin, Józefina. I irys, znów ten Germanica Moss Bay. To są różne irysy w kłączach. Ja mam dwa już, yy, co tam od babci dostałam i wykopałam. A stwierdziłam, że sobie tutaj jeszcze parę dołożę. Także niedługo pewnie będę działać, a teraz idę z kawką i pokażę Wam, co jeszcze kupiliśmy yy, wczoraj. No i co jeszcze dokupiliśmy, to yy, kocimiętka Fassena, tak się nazywa. Yy, jeszcze nie wiem, gdzie ją wsadzę, ale na pewno gdzieś. <laughs> I yy, kuklika. Kuklik, nie wiem, w O D M C cztery. Nie mam pojęcia, co to jest za kuklik. Czy napisali tu? Nie, tylko jest, że kuklik. Ale tam był... Oni mają zdjęcia, yy, więc na różowo kwitu. Oczywiście nie mogło być inaczej. No, także takie dwie roślinki. I już wiem, że zaczął się sezon ogrodowy. <laughs> Skoro jeździmy po sklepach yy, i szukamy rzeczy ładnych. Bardzo się nie mogłam doczekać tej paczki z Holandii, z Flower Farm. No, uwielbiam oglądać, co dziewczyny tam robią. Jak widzicie, dali w brud. I tutaj co ciekawego, <clears throat> katalog od nich. Oprócz tego gradiole. Tutaj nie wiem, co jest, ale zaraz otworzymy. Będę to przy Was otwierać. Jakiś ten Magic Inside. To chyba te, które zamawiałam, sobie wybrałam dodatkowo jeszcze do zamówienia. Tak, oczywiście. Dalia. Nie Dalia, co ja mówię. To jest yy, Skabioza. Yy, cynia. Tu też cynia. Yy, o tych dwóch marzyłam po prostu i nie wiedziałam, gdzie ich szukać i znalazłam właśnie tam <laughs> na stronie. Tutaj też cynia i tutaj też cynia i tutaj też cynia, kto by się spodziewał. Same cynie, ale są no, przecudowne po prostu. Jak moja mama powiedziała, przecudownej urody. Oprócz tego te gradiole to było dodatkowa, yy, dodatkowa. No i <clears throat> najpiękniejsze bulwy yy, dali. Nie pytajcie, ile zapłaciłam za to zamówienie. O, nawet dali mi takie patyczki. Nie chciałam ich. W sensie nie wiedziałam, że będą dodane. Yy, co my tu mamy? Tutaj białą. Tutaj mamy... Yy, nie będę wam czytać nazw sobie, po prostu <laughs> obejrzyjcie. Bumble Bumble Rumble. Na tą czekałam najbardziej. Tu różowa. Tutaj kolejna taka ciemna. Tu różowa też. O, te to w ogóle są jakieś szałowe. Yy, tu jeszcze. I tu jeszcze, więc będzie w tym roku mocno daliowo. Tu jeszcze widzę jakąś kartkę. O, taka. No, yy, po prostu cudownie. Oj, tu jeszcze coś jest, ale nie będę tego przegrzebywać teraz.
Minęły ze dwa dni. E, wprawne oko zauważy, że kostki są trochę inaczej, gdyż jak to układałem, to nie chciało mi się iść po młotek gumowy i poziomicę. To musiałem iść dzisiaj i tak to zrobić. Teraz damy troszkę wyżej. O i tutaj otwór został wykonany bez ekipy filmowej. Myślałem, że będzie patologia, ale jednak się udało. E, o co chodzi? Chodzi o to, że powiększamy zapas wody o kolejne czterysta litrów. Do tej pory mieliśmy czterysta, osiemset i jest to bardzo mało. Nie podlewamy nic z wunża. Używamy tylko deszczówki lub napełniamy te beczki wunszem i czekamy potem przynajmniej dobę, żeby tej wody użyć, żeby po prostu trochę chloru się z niej pozbyć. Niestety nie ma hajsu na zbiornik podziemny. Być może za rok lub dwa i tak skończy się takim zbiornikiem. To zależy, czy jak to się sprawdzi w praktyce teraz.
Dobrze. To próbuję teraz to wtyknąć. Taki, taki jakiś tam zwykły, standardowy zestaw przyłączeniowy. No będzie. To teraz pozwólcie, że się rozłączę na trochę, bo gdyż będę próbował rozczepić de, te tfu, kurwa, beczki. Stary trik z nalaniem wody i podgrzaniem trochę zadziałał. Nie wiem, na ile starczy baterii w aparacie. Także jakby się wyczerpała, to pokażę efekt końcowy, bo to i tak nic ciekawego się nie wydarzy. Będziemy wtykać rurki. Jak macie prąd, polecam opalarkę do tych rurek. Bez tego to montaż jest strasznie ciężki. Coś ta rurka taka niezbyt chętna. Może dlatego. To ma więcej sensu, no. Pamiętajcie, ja pokazuję, jak nie robić. Takie grzanie możliwe, że będziecie musieli powtórzyć. Ja tutaj większość tych rurek grzałem dwa razy, żeby mi się ułożyły tak, jak chciałem. Ale przynajmniej potem już przestały się wysuwać i siłować. No dobra, to tu mamy to.
Teraz będzie wiercenie w beczkach, którego niestety nie uda mi się nagrać. Także jeżeli chodzi o beczki, to projekt został wczoraj zakończony. Sprawa wygląda tak. Jedna jest mniej więcej prosto, druga trochę bardziej mniej niż więcej. Ale to wiecie, jak woda dociąży te świeże kostki, to się to samo tutaj wszystko ten dotrze. A teraz zajmiemy się czymś, co jest z tej strony. Tutaj w tamtym roku stworzyliśmy taką kratkę pod pnącza i ta kratka nie wytrzymała tutaj ciśnienia. E, także dzisiaj będzie poprawiana w ten sposób, iż że y, dorobię obok drugą kratkę z nadzieją, że dwie będą silniejsze niż jedna. Y, usilnie staramy się tutaj jakoś trochę się zasłonić, gdyż ponieważ jest głośno od ulicy. Tak. Także dokupiłem dwie dziewięćdziesiątki, które staną o tutaj, pomiędzy tym murkiem a tą szeroką będzie jedna, a druga będzie w ogóle na murku. Na razie nie chcę tego nagrywać, ale zaraz um, zaprezentuję, jak będzie to skończone, gdyż no nie chcę tu kręcić ulicy bez sensu. Au.
Długo z groszkami zwlekałam i długo czekałam, ale oto jest to. To jest stojak na groszki, który stworzyliśmy z Adrianem, a właściwie Adrian przywiózł materiał. To wygrzebałam ze śmieci z naszego kubła, nie mam pojęcia, co to jest. I y, idę teraz po groszek i będę go wsadzać, więc zaraz zobaczycie, jak to ostatecznie będzie wyglądać. Groszek rozłożyłam, w sumie dziesięć ich miałam. W sensie dziesięć doniczek, a bo wychodziło ich więcej, ale wszystkie wsadzam tutaj, żeby to ładnie zarosło i żeby było zadowolone. Dupiata ta doniczka. Wiem, że ludzie już powsadzali ten groszek, ja oczywiście jak zawsze na końcu, ale bałam się, bo były przymrozki. Wiem, że może, w sensie, że on jest odporny, ale nie ma co szaleć, nie okłamujmy się. Niech on, o jakie korzenie ma on, niech on tu rośnie. Trochę za dużo wykopam. Zadowolony niech będzie ten dziad. Tu będę go prowadzić tak, żeby tutaj się piął. Na razie ten jeszcze jest trochę za króciutki.
Koch- kochani, jedziemy! Czy jak to tam było? Nieważne. Za dużo lekkostronniczych oglądam ostatnimi czasy. O, ten będzie się już chyba piął. Zaraz zobaczymy. Przynajmniej tak myślę, że... O tak, jest, dosięga. Piękne rzeczy rosną w ogrodzie. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy słyszycie tylko moje włosy ocierające się o mikrofon. Ale w tym roku przynajmniej mi wyszły groszki pachnące, a nie wyka ptasia, nie? Bo w zeszłym to mi wyszła wyka ptasia. Miałam kilka tych groszków, pamiętam. Dwa albo trzy. Ale też nie miałam na nie takiego miejsca, żeby fajnie rósł. A teraz tutaj się okazało, że jest dużo i akurat się zmieści to, co, to, co mam w planach na niego. Żeby się piął i żeby był jakoś wyeksponowany. Dobra, tutaj będziemy też go potem formować. Ja będę codziennie wychodzić i sprawdzać, czy się uformował. Znaczy, czy urósł coś i żeby go tu pozaczepiać o te patyki. A, pamiętam, że robiłam ten eksperyment, że namaczałam go w wodzie i nie w wodzie, a prawda jest taka, że w sumie urósł taki sam. Nie ma żadnej różnicy między tym, co był w wodzie, a tym, co nie był w wodzie. Widziałeś to? Och, rośnij pięknie, groszku, bądź najpiękniejszym groszkiem na tej planecie. Please. Będę do ciebie mówić ładnie, nie brzydko. Obiecuję ci to. A, no a ty gdzie tu spadasz? Ty nie spadasz, ty tu wisisz. Proszę bardzo, proszę pana. Panie grochu, jakoś żyje się po trochu. Dawaj, dawaj. Tu chyba mi wyrasta ogórecznik, który wysiałam, więc też spoko. Tak mi się wydaje, że tu muszę uważać, żeby go nie zdeptać. Okej, i ty jeszcze jako ostatni. Proszę bardzo. O, siema Jerry. Podrabiańcu. Z tego miejsca pozdrawiam Asię, z którą pracowałam jakiś czas i yy, która rozmawiała do roślin. I to było takie piękne. I te rośliny rosły. Ładnie rosły. Na przykład nasz fikus. Pięknie rósł ten fikus. Aśka, buziaki ci przysyłam.
Dobra, to wszystko. Obelisk na groszek skończony. Kadr może nie jest najlepszy, ale lepszego nie będzie. Możecie podziwiać Ardianka za kratami znowu. Ja nie wiem, ciągle, ciągle broi. Tym razem zgubił mikrofon, więc dlatego siedzi za kratami. I tylko ja będę do was mówić teraz, bo tylko ja mam mikrofon, bo ja swego nie zgubiłam. Jak widzicie, kratka jest skończona. Tutaj w górę i tam w bok. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak wyglądają, yy, jak wygląda nasadzenia właśnie tak.
Nasadzenia.
I yy, przód uważamy chwilowo za skończony. Jeszcze będziemy tam dosadzać pewne roślinki, ale to na pewno będziecie widzieć, na pewno wam to pokażemy. Nie zostawimy was bez tej wiedzy. O, nawet widzicie, Ardianek zniknął. Pewnie robi kupę teraz tam. Mówiłam, że srał. Nie używam gimbala, bo mi się nie chce iść do domu. Tutaj są liliowce od babci chyba. Tutaj gdzieś jest wisteria, której nie widać. Liatra kłosowa. Jak to się nazywa? Co wsadziliśmy, to pnącze? Pomóż mi.
Ja nie wiem.
No wiesz.
Nie wiem.
Milin i powojnik, a to nie pamiętam. No wiesz, co to jest?
Nie wiem.
Nie gówno, no to.
Które? Nie wiem.
No nie wiem, nikt nie wie, to wy też nie będziecie wiedzieć. No i tak to się tu prezentuje z tej strony luksusowo i tam jest jeszcze obelisk groszkowy. Także luks, że tak powiem.
Otóż robaczki. Utworzyłem ankietę, w której pytałem, czy chcecie kubki. Potem kompletnie zignorowałem jej wyniki i tak zamówiłem kubki. Te są y, trochę insze, trochę mniej ekskluzywne, za to można ich używać w mikrofali i w zmywarce. Podobno jak, y, jakby się tam zaczęły zmywać czy coś, to będziecie się pruć, to będę wiedział, że jednak nie, ale producent tak twierdzi. I aby zdobyć te kubki, może będę prezentował dalej taką. Tu mają taki napis, jak ktoś będzie miał kubka, to sobie przeczyta. Yy... Myślałem długo i intensywnie nad tym, jak to zrobić najlepiej. Nawet czytałem literki, regulamin i tak dalej. I wyszło mi na to, że najprościej będzie yy, dawać wam te kubki w prezencie w ramach wdzięczności za postawienie kawy na Buy Coffee. Linki są pod każdym filmem. Yy, Niestety nie możemy dać takiego kubka każdemu, bo będziemy dokładać do biznesu, a jesteśmy Januszami i nie będziemy dokładać. Także za wszelkie wpłaty powyżej sześćdziesięciu złotych w ramach podziękowań można dostać taki kubek. Trzeba tylko napisać do nas potem, do jakiego pączkomatu lub orlenomatu lub czego jeszcze? Jak się jeszcze te pudełka nazywają?
Mm, D P D chyba.
Lub tam automatu D P D czy coś, mamy to wysłać dla Was i wtedy Wam wyślemy. Dorzucimy jakieś naklejki, póki się nam nie skończą i tak dalej. Także jak ktoś chce kubka, to zapraszam, a jak ktoś nie chce, to nie. I to wszystko w tym filmie. Dziękujemy za uwagę i do widzenia. Ty coś mówisz?
Siema na rapa.
Dobra. O.